O hej widzowie, nie wiedziałem, że tu jesteście. Jak tam? Gotowi na rozwiązanie naszego konkursu? Jakieś półtora miesiąca temu ogłosiłem konkurs i do dziesiątego października był czas, żeby zrobić grę. Po raz pierwszy w historii gier od widzów. Nagroda rzeczowa do wygrania. Płyta główna od Aorusa. Otrzyma ją autor jednej z najlepszych gier, które rozegramy sobie w dzisiejszym odcinku. Produkcji przysłaliście sporo. Do odcinka trafi no z pięć dziesięć najlepszych z nich, a spośród nich wybierzemy sobie jedną, która otrzyma płytę główną. O, Windowsik się załadował na maszynie wirtualnej bardzo ładnie. Przygotujemy sobie, słuchajcie, szaloną top listę gier. Miejsc będzie... No będą trzy miejsca, zrobimy podium sobie takie symboliczne, więc myślę, że będzie tak. Myślę, że będzie... I trzeci jest jeszcze niżej troszeczkę, nie? Bardzo ładnie. Myślę, że Pablo Picasso powiedziałby o jejku, jejku, jej, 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 Tomek, ale super podium. Tutaj może być słoneczko, które będzie oświetlać naszych zawodników. Tutaj może być chmurka, która pada ulewnym deszczem na zdobywcę trzeciego miejsca, bo jest frajerem. Nie no, jest super człowiekiem, tylko zrobił nie dość dobrą grę. I tutaj widzimy, że na zdobywcę trzeciego miejsca będzie sobie o tak padać deszcz, a na pierwszej i drugiej tutaj słoneczko będzie sobie ładnie świecić. Tutaj jest tak i tu, tu jest w ogóle ciemno, bo tu w ogóle żadne słońce nie dociera w to miejsce. Tutaj no na skraj tego trzeciego miejsca przyszedł jakiś pies i coś narobił, więc tu nie dość, że tam jest mokro, to śmierdzi. Na pierwszym tu nawet taki pucharek może stać. Proszę bardzo. I tu jest taki, że zrobił dobrą grę, to będzie tu miał dyskietkę na przykład, bo to jak wiemy, do gry na dyskietkach kiedyś były. Jestem boomerem, więc pamiętam takie rzeczy doskonale. Dobra, to jest taka nasza dyskietka, jest puchar, ptaszki jeszcze trzeba nam, a tutaj leci ptak. Gdzie on leci? Z dala od trzeciego miejsca, bo śmierdzi tam gównem. Piękna tapeta, wszyscy się cieszą, poza zdobywcami miejsca numer trzy. Fantastycznie. Konkurs czas zacząć. Paladyn level ósmy X D nadesłał grę. Słuchajcie, to zwiastuje dobry początek odcinka. Luwinka Tomek, z tej strony Paladyn, zrobiłem na konkurs. Gra jest przygodówką, ma tytuł Dzień Gimpera, przedstawia ona typowy Dzień Gimpera. No zweryfikujemy. Cechy gry. Zawiera youtuberów oraz Bilona. To jest to. Jest to. Stworzona w programie Clickteam Fusion dwa i pół, to szanuję, czas przejścia około piętnaście minut. Wszystkie grafiki i animacje narysowane przeze mnie. Jestem słabym grafikiem, więc nie jest zbyt ładnie. Tutaj liczy się gameplay i fabuła. Dźwięki i muzyczki z darmowego katalogu Clickteam Fusion. Link do gry. Stronka jest. Zobaczmy. To ja. Przystojny. Zobaczmy w takim razie. Ta ochrona przed wirusami wyskakuje faktycznie. Dobra, poczekaj. To ja to nie chcę, żebyś wykrywał mi wirusa. Zablokowane zagrożenie poważna. Koń trojański. Program jest niebezpieczny. Zezwalaj. Dobra, pobieranie numer dwa jest. Dzień Gimpera jeden jeden kropka exe. Ochronił ten komputer. Niby przed czym?
<laughs> Ej, nawet mrugam! Łoj, brewki! Sztosik, start. Czemu mam stanik w szafie? Spacja, przewijanie dialogów. Jest piękny dzień na dworze. Ptaszki śpiewają, kwiatki kwitną. To cały ja. Budzę się, to to jest pierwsza rzecz, którą mówię. Wiecie, jaka jest prawdziwa pierwsza rzecz, którą mówię?
Budzę się codziennie, otwieram oczy, mówię, kurwa, znowu w tej Polsce. I już mi się nie chce niczego.
Nie no, żartuję, Polska jest super. Fajny kraj, super rząd. Mm, idziemy dalej, gry od widzów. Uhu. W dni takie jak te, youtuberzy tacy jak ja walczą na Fame M M A. O nie! No to dopiero wieczorem. Najpierw muszę zająć się swoimi zwykłymi obowiązkami. Nie no, w dniu walki powinna być full koncentracja na walki. Zacznę od ubrania się w jakieś modne ubranie. Zadanie, ubierz się. Podejdź do obiektu, wykonaj interakcję. Ale mam majtki! <laughs> Strzałką w górę. Kozak. Teraz pora się odświeżyć w łazience. Ej, to takie Simsy trochę. <laughs> Dobra, tu się mogę dalej odświeżać. <laughs> Ale fajne. Prysznic w sprayu. Hej, ale to najszybciej rośnie poziom odświeżenia. Zaraz idę na siłkę. Mam mleko i płatki. Mogę zjeść zarówno płatki z mlekiem, ale mleko z płatkami również wydaje się ciekawą opcją. Co by tutaj wybrać? Wygrała pizza od wczoraj. Zjedz śniadanie. <laughs> Pizza na tym widelcu. Spaghetti. A nie, to przez słomkę ten drinka piję. Dobra, poziom na jedzenie sto procent. Prawie zapomniałem o Bilonie. Pewnie też czeka na swoje śniadanie. Nie martw się, Bilonku, już idę. Nakarm Bilona. Cześć, Bilon. A to już kolejny fake, bo Bilon ze mną w łóżku śpi. Dog fast food. Ohoho, ale góra. Ale złoto! Smakowało to gitarowo. Teraz jedziemy na siłkę. W tak ładną pogodę trzeba wykorzystać rower. Jedź na siłkę. <laughs> O, z Bilonem jadę o tym. Ale jaki odpowiedzialny w kasku, proszę bardzo. Na żywo nie jestem taki odpowiedzialny. Ale staram się być ostrożny. Super siłka. O, <laughs> Fit Pasterz, cześć Gimper. Siema Fit Pasterz, co masz dzisiaj dla mnie przygotowane? Jako że dzisiaj walczysz na Fame M M A, to pomyślałem, że lekki trening będzie odpowiedni. To nawet mądre. Dzisiejszą walkę na pewno wygram. Sam wiesz, kto jest moim przeciwnikiem, więc nie ma problemu z treningiem. No właśnie ciekawe kto. Może jakiś rekord. W dniu walki jakie są moje rekordy? sześćdziesiąt osiem powtórzeń w wyciskaniu, sześćset sześćdziesiąt pięć przysiadów, dwa jeden trzy sześć sekund na bieżni. Wyciśnięcia zero na sześćdziesiąt dziewięć. Siema. Blowek, kogo my to mamy? <laughs> Co ty do mnie powiedziałeś? Powiem więcej, postawiłem duży hajs na to, że przegrasz. A rób co chcesz ze swoim hajsem, nic mi do tego. Wyciskanie rekordy. Milion jeden Izak, dwieście pięćdziesiąt sześć Fit Pasterz, Blowek, Ignacy Dubiel. O szlak by to. Dobra, walimy. O nie, nie zalicza mi. Dlaczego? Czemu tylko osiem zaliczyło? Ta, licznik się buguje, patrzcie, nie chcę zaliczać. Muszę z przerwami wyciskać? O nie, licznik się zacina. Halo, co to za gra?
Kozak. No dawaj, chłopie. Chłopie, nie zwalniaj, jak mówię do ciebie. O nie, on ledwo robi. No to zaliczone. Zdaj raport trenerowi, dobra. Kozak. Siema, Blowek. Co tam, lamusie? Ubiłem cię, gościu. Pamiętaj, żeby uzupełnić białko. Dokładnie, dobrze, że mówisz. Zaraz zadzwonię do mojego pomocnika, żeby zamówił jakieś dobre, bogate w proteiny jedzenie. Co, pizzkę sobie zamówię? Cześć, Jachu, sprawa jest, ja zaraz jadę do firmy, więc zamów pizzę. Tak tam, z tym specjalnym, ostrym, no i podwójne miejsce, żeby... A, kepsa. Co szczekasz, psie? Widmo. <laughs> Jak zamek Bowsera.
No elo.
No elo. Siema, kebab już na miejscu? Proste, że kebab. Zajrzę do Requera, zobaczymy, czy porządnie montuje filmy. Jak sobie życzysz, szefie? Przeprowadź kontrolę wydajności montera Requera. Elo, Arula. <laughs> No i co tam, byku? Widzę, że się nie starasz. To nie tak, po prostu jestem zmęczony, szefie. Słabe te wymówki masz. Nic nie jadłem od wczoraj, muszę zmontować jeszcze trzy filmy, w tym trzygodzinny Overwatch. Czyli przyznaję, że przydałaby ci się motywacja. Nie, nie, szefie. Zmotywuj, by pracował bardziej wydajnie. O nie! <laughs> O nie! Nie wolno tak! Inspekcja pracy, halo! Po łapach gnoju. O nie, straszne to jest. Nikt tak nie robi u mnie w firmie i na pewno montażyści mogą to potwierdzić, że nie wolno. Ale, ale patrzcie, jak szybko zaczyna klepać z tymi łapkami. Stare metody najlepiej działają, no. <laughs> Wjechały kebaby, dziękuję, zabieram się do konsumpcji. Uzupełnij niedobór białka. Złoto. Szefie, tak o co chodzi? Czy mogę już iść do domu? Ach tak, rzeczywiście, dzisiaj miałeś wcześniej skończyć. Dobrze. Zanim wyjdziesz, powiadam Requera, że może dokończyć tego kebaba. Niech zna moje dobre serce. Uuu, nie wolno tak. Jedź na Fame M M A. Kurczę, trochę mi zajął dojazd tutaj. Za niedługo zacznie się moja walka. Lepiej się pospieszę. Fame M M A. <laughs> Ring. Dzień dobry na wieczór, drodzy widzowie i kibice. Przed wami walka wieczoru, na którą wszyscy czekali. W lewym narożniku, należący do wysokich osób, filantrop i raper, Tomasz Andrzej Gimper Gimpson Działowy. To właśnie ja. W prawym narożniku, mający czterdzieści, czterdziesty drugi rozmiar buta, Freeze! O nie, halo! No to zaczynamy. Ło, jest walka, z Freezem się klepie. Atak, unik. Unik. Atak, dobra. Co? Ile on mnie klepie? Co to jest za walka w ogóle? Ła, dostałem znowu. Czemu ja go tak ledwo, co? A on mnie tak klepie. Strasznie... Oła! To jest strasznie niesprawiedliwe, chciałem powiedzieć. Giń! Ała! O nie, dostałem znowu. Serio? Dobra, sklepię go, nie dam się. Kopa na łeb. Zdychaj, Freeze! A masz! Ała! A masz! O nie! O nie! Dostał! Woo! Elo! Ekipa Freeza? Beka. Gratulacje, wygrał pan walkę wieczoru. Jak pan się czuje? Świetnie, nigdy nie czułem się bardziej żywy. Wie pan, kogo wezmie na następny pojedynek? Oj tak, dokładnie wiem. Jak to kogo? Wszystkich, kurwa. Tu i teraz, stawajcie do walki, pokonam was wszystkich. O nie, wszyscy, czyli siedem milionów ludzi. <laughs> Zadanie, pokonaj wszystkich? <laughs> <laughs> Ej, to śmieszne. Gratulacje, stary Ignacy Mandzio. Nie no, Tomek, to był piękny pojedynek. Przez ciebie przegrałem hajs, blowek. Trąba, co z Freezem? <laughs> Stu to było genialne. Tata Gimpera, prawidłowo, tak trzymaj, synu. Co to za głupota? Radosław Kotarski, wygraną <laughs> jeść jak w banku. Co to, Izak? Niestety widzę, że na zbyt dużo sobie <laughs> pozwalasz. Ja się dopiero rozkręcam, czuję, jak rośnie moja moc. Widzę, że wzrasta z każdym pokonanym przeciwnikiem, muszę cię powstrzymać tu i teraz. Nic z tego, ciebie też pokonam. Obawiam się, że ja zawsze wygrywam. Tak więc to jest koniec twoich wybryków. Przekonajmy się. Wow, ale przynajmniej mi nie bije tyle H P, co Freeze mi bił. Dwie godziny później. Wow, chłop, co się teleportuje. Wow, to był hardcore. Kochani, to jest zaawansowany fight się dzieje. Dobra, no połowę już mu zbiłem. Ale tu kombosy w ogóle. Straszne to zaczyna być. Ała! Ała! O nie! Przegram jeszcze zaraz. Zdychaj! Jest na kolanach chłop. O nie, co ty narobiłeś? Jak to co? Wygrałem, teraz już nikt nie, już nikt mnie nie powstrzyma. Ty nic nie rozumiesz, ja nie mogę przegrać. Widocznie możesz, skoro przegrałeś. Głupcze! Przegrana Izaka to tak jak dzielenie przez zero. Że jak i co teraz? Jak to co? Koniec świata. Żegnaj. Ojej. <laughs> Doprowadził do paradoksu, który stworzył czarną dziurę, która następnie wchłonęła ziemię. To właśnie wygląda typowy dzień Gimpera, przynajmniej mógł wyglądać, gdyby Gimper dostał zaproszenie na Fame M M A. To ja nie wiem, czy to jest dobrze, żebym przejmował. Koniec. Autor Paladyn level ósmy. Kozak. Zajebista gra. Bardzo mi się podobała. Jest y, zabawna, fajnie wykonana, y, z pomysłem, z humorkiem. No zajebiste. Moim zdaniem, no jeden z moich faworytów na pewno, Dzień Gimpera. Bardzo mi się podoba. Y, idzie na razie sobie tutaj na podium. Zobaczymy, co będzie dalej. Gra na konkurs Bijatyka dwa D. Jakiś czas temu zacząłem odświeżać swój stary projekt, w związku z tym, że do końca dwa tysiące dwudziestego ma zostać wyłączona technologia Flash. Aby upamiętnić, stworzy, odtworzy, odświeżyłem swoją starą bijatykę dwa D, poprawiłem wszystko od mechaniki po A I i nową grafikę. Raz tu piszesz odświeżyłam, raz piszesz poprawiłem. Rozumiem, jeszcze się próbujesz zdecydować, jak się identyfikujesz, nie ma problemu. Tutaj na tym kanale podchodzimy z otwartą głową do takich rzeczy. Można atakować trzy partie ciała, na każdy atak jest odpowiedź, kontra lub blok. Trzy poziomy trudności. Kozak. Wow, nie jest źle. Animowane polskie Hollywood. Dobra, turniej dawaj, jestem gotowy do walki. Normalny poziom trudności. Wybierz postać. No Gimpera wezmę. Fight. Ej, taki całkiem konkret. Ale mi przewrotkę zrobił, jak? Jak mam stać? Halo! O dobra, dostał. Wow! Wow, K O dostałem, ale mnie zaorał. O Jezus Maria. Co? A to są jakieś kombosy, o których ja nie wiem? Czemu on ma takie ruchy, a ja ich nie mam? Muszę więcej blokować. A to i tak dostaję damage, o wow. Dobra, próbujemy jeszcze raz. Co jest? Tarcza! Nie, no nie da się z Patrykiem Rojo Rożewskim.
O nie! Jak chłop se kałacha wyjmuje w środku bijatyki. No, takiego roja poznałem właśnie. Ja tu się sterowania próbuję nauczyć, gościu. O, no coś z główki zrobiłem. Patrzcie. O, dostał w łeb. Ała. Co jest z tobą, chłopie? Dobra. Nie, no to jak chłop z kałacha do mnie strzela. Nie ma takiej opcji. Bardzo mi przykro, nie podoba mi się to. Lista ciosów. Pokaż mi to. Patrzcie na to, jak będzie mi się grało teraz. Jestem gotowy do walki, normalny. Rojo, patrz na to, gościu. Myślałeś, że jesteś? Czemu on się kitra? O, dostał w łeb. No dawaj, dawaj. Dobra. O, co on też kałacha ma? O nie, pierwszy wyjmuje kałacha. <gasps> I dostał w łeb. Ała. Chryste, panie, to przecież nie ma ikonki, ale to przemianuję to. Gimper versus Royson ląduje na trzecim miejscu. Dziękuję za nadesłanie gry. Horror dla Gimpera. Witaj Gimper, mam dla ciebie horror stworzony przeze mnie. Grę stworzyłem na silniku Unity trzy D, wszystkie skrypty były pisane od zera, inspirowałem się grą Non Massacre. Postacie wymodelowałem za pomocą Fuse plus Blender, mam nadzieję, że się spodoba. Trzeba bardziej zoptymalizowaną oraz poprawione małe błędy. O. trzysta sześćdziesiąt jeden mega. Horror dla Gimpera, poprawiona wersja kropka rar. Będzie dobrze. Made with Unity. Ło, ludzie. Autor Jakub Paterek, tester Tymon Wolniewicz. Gimper wraz z Mandziem i Ignacym wracali z imprezy. Podjechał do nich tajemniczy samochód. Wysiadł z niego wściekły hajsownik, po czym ogłuszył Gimpera, Ignacego i Mandzia. Gimper budzi się w tajemniczym pokoju. No, w takim pokoju to bym się mógł obudzić nawet. O, szlak by to. Latarka. Znajdź wyjście poboczne. Hajsowników boksy. Ej, bo ta latarka ma baterię. Czym ja ją mogę? Dobra, nie wiem. Pokój Ignacy i Mandzio. O nie! Też są golasami. Bateria. Sztos. O nie, to ja. Szlak by to. Pusto tu i dziwnie strasznie, ale wkręta. Komputer jakiś. Pudełko. Latarka mi się zaraz skończy. To jest mój kanał odpalony. Bateria. Tu jest green screen. Konkret. To jest też komputer z moim kanałem. Jest pudełeczko. Tutaj ja, tu komputery. To jest też komputer. O Jezus Maria, co to za golas? Co? Cześć, przyjacielu. Witaj. Jezus Maria! Bardzo śmieszne. Ej, ciary mi przeszły. <laughs> Mi się tak wydarło do tych słuchawek. Został złapany przez zbanowanego hajsownika. Spróbuj ponownie. Nie wiem, czy chcę, boję się. Trudno, Ignacy i Mandzio, siedźcie se tam. Lubię was, ale nie aż tak. Psychohajsownik ląduje na miejscu drugim, bo jest trzy D, I nawet się przestraszyłem. Przemysław Grabarek. Siemasz byczku, przybyłem na twoje wyzwanie, aby wspomóc serię gry od widzów. Przesyłam grę, która mam nadzieję przykuje twoją uwagę. Są memy, są śmieszki, heheszki, przede wszystkim jest Gimper. Nad grą pracowałem cały semestr studiów i przez ten projekt prawie nie zdałem X D. Wow, to może być dobre. What the hell? Siemasz byczku, to twój pierwszy dzień w pracy. Jest parę rzeczy, które muszę ci wyjaśnić. Sprawy trochę się zmieniły, od kiedy ten cały koronawirus opanował nasze miasteczko. Tak wyszło. Zachorowalność wynosi dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Jeśli nie chcesz do nich dołączyć, nie wchodź z nimi w kontakt. Na razie masz zaznaczone miejsca, gdzie nasi klienci oczekują paczek. Normalnie zapisujemy adresy, słyszałem, że jesteś nowy w okolicy i nie chciałem ryzykować. Stosują się do zasad, noszą maseczki, dzięki czemu możesz ich odróżnić od zakażeńców. Starałem się rysować w taki sposób, żebyś mógł łatwo skojarzyć miejsce z rysunkiem. Tak jak w przypadku tej chatki drwala. Widać siekierę wbitą w pień jak byk. Dobra? No, no przejdę jakoś tak lasem, żeby mnie nie zarazili. Witam. Ojej, nie mogę tędy. Co to? To jeleń nie bije? Dobra, paczka dowieziona tam. Ale głupie, dobra, czekajcie. Idę... Yy, tu?
No, no nie!
Ała!
Ty głupia gro!
No to miałem ochotę powiedzieć. Może tędy pójdziemy? O nie, to jest tych zarażeńców kupa. Czekajcie, dobra. Nara. Naura.
No, no nie!
No, nogami ją dotknąłem na łeb, to perspektywa, w ogóle w innym miejscu byłem, dobra.
Ty głupia gro!
Gdzieś tu mam to donieść, nie? Do ratusza, jeszcze to gdzieś tu. Dobra, i tam na górę też. Najgorzej, że tego nie ma jak pominąć. Dobra.
No, no nie! Ty głupia gro!
Dobra, ostatnie podejście. Dobra, ale już mam w miarę rozpykane. Buty, że szybciej chodzę. Sztos. Maska na wirusa. O wow, to ciekawe. Oj.
Jedziemy!
Git. Dobra, wróci teraz na pocztę. Kozak. Elo. Nara. Jeszcze dwa życia mi zostały teraz. Finish. Siemano.
Poziom skończony! Łapki w górę, dziękuję, pozdrawiam. pięćdziesiąt milionów poproszę.
<laughs> Punkty zero? Dobra, sklep. Prędkość życia, znajdźki, buty Hermesa, maska gazowa, stop czas. Um, daj mi życia, więcej życia, więcej prędkości. Kontynuuj. O, szlak by to kolejny dzień. Praca kuriera jest ciężka ogólnie. Błazen, dom z kominem. Okej, czyli cyrk tam, dom z kominem i kowal. O mój Boże. Ostatnie podejście. O, stop czas, kozak. Zatrzymało ludzi w miejscu. Oła, dostałem. Tu gdzieś ten cyrk był, nie? O, jest, dobra. Ała, dostałem.
Jedziesz!
Dobra. Dostałem? Ała. O nie.
No, no nie!
Dobra. Gra taka, ja bym powiedział, że taka na drugie miejsce na podium, więc doklejmy ją tam montażowo, poproszę ładnie. Nie było to najgorsze doświadczenie. Przyszło też trochę więcej gier, albo, albo były one niezgodne z regulaminem, to znaczy były gry, które nie dotyczyły ani mnie, ani youtuberów, albo były w scratchu wykonane, o to prosiłem, żeby też nie robić, to było w regulaminie zakazane. No albo były ok, że się uruchamiały i były zgodne z regulaminem, ale nie były wystarczająco dobre, żeby chociażby pojawić się na tym odcinku, to znaczy zostały wycięte podczas montażu. A wielkim zwycięzcą naszego konkursu zostaje gra Dzień Gimpera na pierwszym miejscu na podium. Tak chyba całościowo jako projekt też broniłaś najbardziej, także skontaktuj się ze mną, drogi autorze. Wyślij mi proszę swój adres, a ja ci prześlę płytę główną firmy Aorus, którą wygrywasz. A pamiętajcie, że wy możecie zgłaszać swoje gry na gra małpa widmo kropka t v i sprawdzimy je sobie w kolejnym odcinku Gier od widzów. Dzięki za uwagę, trzymajcie się ciepło, cześć!